Od zarania dziejów ludzie podejmują trud pielgrzymowania, odwiedzając miejsca szczególnie ważne dla ich wiary. Pomimo że minęły tysiące lat, pielgrzymka jest nadal czymś żywym. Dowodem na to jest chociażby piesza pielgrzymka krakowska, z którą rokrocznie wyrusza wspólnota piąta, obejmująca Myślenice, Gdów, Niepołomice i Mszanę Dolną. We wtorek, piątego sierpnia, nim ruszyli w drogę, pielgrzymi spotkali się na mszy świętej odprawionej przy sanktuarium Matki Bożej Pani Myślenickiej.
Moi kochani, ruszacie w drogę jako pielgrzymi nadziei. Co to znaczy? To znaczy, że ruszacie w drogę z nadzieją. Najpierw taką zwyczajną nadzieją, że wam siły nie braknie, że was słońce nie zmognie, że dojdziecie na Jasną Górę. Niektórzy może pierwszy raz. Ruszacie w drogę z nadzieją, że spotkacie dobrych, życzliwych ludzi, że spotkacie może przyjaźnie na tej drodze. I wreszcie ruszacie w drogę z nadzieją, że ta sprawa, którą niesiecie w sercu, a która może was bardzo boli, doskwiera, znajdzie dobre rozwiązanie w czasie tej drogi i u kresu tej drogi. Z taką nadzieją ruszacie w drogę. I dobrze. Ale idziecie też szukać nadziei.
Intencja pielgrzymowania to dla każdego sprawa indywidualna, często wiążąca się z jakąś historią. Dla jednych to droga prośby, dla innych dziękczynienia. Dla Natalii, Kacpra i małego Filipka pielgrzymka to wspólna droga. Droga przez wspólne życie, bo to właśnie od pielgrzymki to wspólne życie się zaczęło.
Bo tak naprawdę u nas wszystko zaczęło się od pielgrzymki. My się poznaliśmy na pielgrzymce, wspólnie pielgrzymowaliśmy, później wzięliśmy ślub, a to jest owoc naszego pielgrzymowania.
Dokładnie tak.
E, i, I dzisiaj idzie po raz pierwszy, ma jedenaście miesięcy, więc to będzie jego pierwsza wędrówka do Maryi.
Rozumiem, że nie mogło go zatem dzisiaj zabraknąć.
Nie, no nie mogło.
Nie mogło, tak, nie mogło naszego synka zabraknąć. Mamy nadzieję, że dojdziemy w komplecie.
<laughs> Tak, mamy nadzieję, że da radę.
Zobaczymy, jak to będzie po drodze, dokładnie tak.
Dziadek też pielgrzymuje. Od dziadka się to zaczęło, także tak. No my chodzimy rodzinnie, cała rodzina. A dlatego, że to jest, że wiara jest bardzo ważna u nas w rodzinie i, i chcemy ją praktykować, chcemy wędrować do Maryi i mamy wrażenie, że Maryja później nam błogosławi cały rok, jak jesteśmy już w życiu codziennym.
Nieważne, czy wyruszasz na pielgrzymkę pierwszy czy kolejny raz, zawsze możesz liczyć na wsparcie współtowarzyszów drogi.
Nie moja pierwsza pielgrzymka, ja już byłam na swojej trzy lata temu, ale w tym roku wspieram szczególnie moją siostrę, ponieważ ona idzie pierwszy raz i, i uważam, że to jest mega fajna rzecz i, i chciałabym wspierać.
No właśnie, co takiego ma w sobie pielgrzymka, że kolejny raz tutaj jesteś?
To jest taki klimat jednak wyjątkowy. Ten śpiew, ta modlitwa przy tym wszystkim, chociażby godzinki nawet z rana, to jest takie, że jednak człowiek jeszcze, jeszcze śpi, ale jednak śpiewa na chwałę Boga i, i może z tą Maryją spotkać. To jest dla mnie wspaniała rzecz i, i będę wszystkich zachęcać zawsze, żeby szli i żeby to sami przeżyli też, bo to jest jednak coś innego.
No dobrze, a trud drogi?
O, trud jest, <laughs> nie powiem, że nie. I, i są czasem kryzys, ale jednak ten śpiew. Ja, dla mnie zawsze ten śpiew daje taką właśnie energię do, do pójścia, bo inaczej to w ogóle nie ma szans, żebym to przeszła, ale jednak to śpiewanie i to bycie z tymi ludźmi naokoło, ten uśmiech drugiej osoby dodaje tej energii i, i, i to, to powoduje, że się w ogóle da, bo tak to by się nie dało. No i, no i pomoc Boża też oczywiście, <laughs> bo tak to by się nie dało przejść.
Przed pielgrzymami kilkudniowa droga do Częstochowy, gdzie po dotarciu pokłonią się jasnogórskiej Pani.
Oczywiście, wiadomo, że są trudności, nie jest łatwo, ale, ale dajemy radę. Także myślę, że w tym roku też damy radę, co nie? <laughs>
Mamma Mia, here we go again. Owszem, to tytuł filmu, ale i także mogłoby być to hasło doskonale wpisujące się w piątkowe letnie wieczory w myślenickim rynku. W tłumaczeniu znów się zaczyna. Dokładnie tak. A w zasadzie już się zaczęło. Naprzemiennie z potańcówkami przy Teresce w wakacje odbywa się bowiem kino plenerowe. Leżak, koc czy poduszka, wszystko jedno. Seanse pod chmurką gromadzą kinomaniaków w różnym wieku, którzy mieli już okazję obejrzeć Shreka, film Mamma Mia Here We Go Again, a dwudziestego drugiego sierpnia do tej kolekcji dołączy Top Gun. Letnie kino w Myślenicach to oferta bezpłatna. Do zobaczenia w kinowym myślenickim rynku. Korzystają z niej na co dzień, więc nic dziwnego, że chcieli, aby poprawiła się jej jakość. Mieszkańcy przysiłku Bugaj w Jaworniku mogą już w bardziej komfortowy sposób dojeżdżać do swoich domostw. Zakończyła się bowiem prowadzona przez gminę Myślenice modernizacja trzystumetrowego odcinka drogi.
Realizując duże inwestycje drogowe na terenie gminy Myślenice i nie tylko, pamiętamy również o tych mniejszych, dlatego dzisiaj cieszę się, że mogliśmy podsumować zakończony remont drogi gminnej w Jaworniku na osiedlu Bugaj. Całość Wykonanych prac kosztowała prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. sto siedemdziesiąt tysięcy złotych jako gmina pozyskaliśmy z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych. Poprawa infrastruktury drogowej, modernizacja, remonty to tematy, które przewijają się niemal przez wszystkie spotkania wiejskie. Również remont tej drogi tu w Jaworniku był omawiany na ostatnim zebraniu wiejskim, o który prosiła i radna, i mieszkańcy, i Rada Sołecka. Także wsłuchujemy się w głos mieszkańców, dotrzymujemy słowa, no i wykonujemy kolejny ważny remont, który poprawi komfort życia i bezpieczeństwo mieszkańców.
Gmina Myślenice zadeklarowała także podjęcie się prac projektowych dotyczących budowy chodnika wzdłuż drogi na Bugaju. To chyba jedyny taki letni kurort, gdzie w środku miasta mamy morze. Morze możliwości i wyobraźni. Tym kurortem staje się raz w roku Park Jordana, gdzie w ramach wydarzenia Morskie Myślenice płynąć na fali dobrej zabawy może absolutnie każdy. Pomysł Morskich Myślenic przyjął się bardzo dobrze, a z każdą kolejną edycją powiększa się zarówno grono osób, które chce współtworzyć to wydarzenie, jak i tych, którzy przychodzą, żeby skorzystać z morskich dobrodziejstw.
No cieszy nas to, że jest coraz więcej rodzin, które chcą uczestniczyć w takim wydarzeniu i że tą właśnie tą włóczką, czyli jakimś inną formą em, wspólnego działania, wspólnej pracy, e, możemy łączyć te rodziny i łączyć w ogóle tak naprawdę cały świat.
Fajna inicjatywa w mieście, dużo się dzieje, wszystkiego nie przeszłyśmy, bo nie byłyśmy w stanie, takie kolejki są tutaj do tych kocyków, ale zrobiłyśmy sobie pompony, zjadłyśmy coś dobrego i zrobiłyśmy rybki. Pokazać? Yy, o, mamy tutaj jedną na przykład. Coś sobie podjadła w torebce. <laughs> Super inicjatywa, dzieciaki się bawią wspaniale. Także więcej takich miejsc i więcej takich imprez.
Można mieć morze bez morza.
Można, a w Myślenicach naprawdę wszystko jest możliwe.